Pan senator Jackowski, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja mam pytanie do pana senatora Ciocha, czyli przedstawiciela wniosku mniejszości. Otóż chciałbym dobrze wiedzieć, co się będzie działo z wkładami, czy depozytami, czy lokatami członków, bo jak wiadomo, spółdzielcze kasy mają strukturę spółdzielni, a więc właściwie wszyscy są w jakimś sensie współwłaścicielami tej całej struktury. Co się będzie działo z wkładami, które są obecnie na lokatach po wejściu tych zmian, które obecnie są procedowane w Wysokiej Izbie? Dziękuję.
Dziękuję. Pan senator Pająk, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoki Senacie, ja mam pytanie do pana senatora sprawozdawcy Leszka Czarnobaja. Kasy oszczędnościowe działają w Polsce już ponad dwadzieścia lat. Stwierdził pan w wystąpieniu, że ta ustawa ma na celu bezpieczeństwo środków zdeponowanych przez obywateli. Stąd moje pytanie, czy zna pan przypadki, gdzie do tej pory przepadły środki zdeponowane przez obywateli w tym okresie dwudziestu lat? Czy zna pan przypadki upadłości kas w okresie tego dwudziestolecia? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I pan senator Paszkowski, proszę uprzejmie.
Dziękuję, panie marszałku. Ja mam takie pytanie, bo przed chwilą dostałem ten suplement do opinii prawnych. Tam jest dość długa opinia profesora Chmaja. Ja zdążyłem zapoznać się z konkluzjami, a wymienionych tam jest osiem punktów. Część jakby zwraca uwagę na różne zagrożenia konstytucyjne dotyczące tejże ustawy, tej nowelizacji. I ja mam pytania do pana senatora Czarnobaja, jak i również do senatora Ciocha, bo tak, mamy wnioski komisji odnośnie poprawek i mamy jeszcze wnioski mniejszości komisji. Ja bym chciał wiedzieć, w jakim zakresie według państwa zarówno wnioski a komisji, jak i wnioski mniejszości zmierzają do tego, żeby uniknąć tych zarzutów, które są podniesione odnośnie ewentualnych naruszeń przepisów konstytucji przez tą ustawę, która została przyjęta przez Sejm i stanowiła podstawę pracy komisji. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, panowie senatorowie, sprawozdawcy. Najpierw pan senator Czarnobaj, proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, odpowiadając panu senatorowi Pająkowi. Oczywiście to jest chlubne, że do tej pory to, co dotyczy funkcjonowania kas, nie było przypadków takich, które wiązałyby się z utratą lokat, całkowitym upadkiem kasy. I to jest rzecz chlubna, którą podkreślałem, że kasy w tym dwudziestoleciu zapisały się dobrą zgłoską, dobrą historią. W związku z tym to, co dotyczy historii, na pewno trzeba w mojej ocenie, oczywiście takie padały również głosy na komisji, ocenić pozytywnie. Także ja nie znam, chyba że są. Natomiast znam przypadki, które są już opisywane, że w stosunku do czterech kas zostały już podjęte wcześniej yy, działania naprawcze, co jest normalną rzeczą, że w przypadku sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu podmiotów zdarzy się podmiot, który działa mniej racjonalnie i te działania wystarczyły na to, aby poprawić, mówiąc krótko, skuteczność. To jest jedno. Drugie, z wiedzy takiej jeszcze niepotwierdzonej, przecież został zlecony raport, tego co wiem, dotyczący właśnie stanu kas oszczędnościowo, oszczędnościowych skoków na terenie naszego kraju. I tak, takich informacji mówi się, że oczywiście system można ocenić pozytywnie, ale również są elementy i przypadki, gdzie należałoby podjąć pewne działania naprawcze. I także generalnie można powiedzieć, że to, co się działo jako historia, nie ma przypadków, tak jak pan pyta, gdzie przepadły oszczędności. Natomiast ten projekt ustawy nie odnosi się do historii. Ten projekt, jeszcze raz chcę powiedzieć, odnosi się do przyszłości, a mianowicie do tego, że kasy chorych, i bardzo dobrze w mojej ocenie, będą znaczyły coraz więcej na rynku. Jezus, co ja z tym... Zdrowie to jednak, zdrowie mi jednak gdzieś tam się... Kasy, będę mówił skoki, żeby się nie wrzuciło. Skoki to odnosi się do przyszłości, czyli nie mówimy o tym, że wyciągamy wnioski ze złej historii i złych praktyk. To jest pierwsze. Po drugie, skoki będą w, na, w ocenie analityków również to, co dotyczy trendu światowego, bo obserwowałem wywiad z panem senatorem Biereckim na temat światowego ruchu dotyczącego tak zwanych unikredytów i, i całego ruchu spółdzielczego w tym zakresie. Jest to tendencja rozwojowa. Prawie dwieście milionów ludzi dzisiaj objętych jest w, w świecie tego rodzaju usługą skoków. W związku z tym te instrumenty, które są tutaj przedstawiane, dotyczą przyszłości, czyli coraz większego znaczenia skoków w systemie kredytowym i udziału tego sektora w relacjach instytucja finansowa a obywatel. Także to dotyczy nie złego działania, a jakby przyszłości i zabezpieczenia się przed ewentualnymi problemami, które w przypadku całego systemu finansowego mogą wystąpić. Jeżeli chodzi o pytanie pana senatora Paszkowskiego, to powiem tak, że to, co dotyczy opinii pana chyba profesora, nie, tu mam, to, aha, tutaj.
Główną dyskusję, która była skierowana w komisji, bo proszę zauważyć, konkluzja pana profesora to nie jest element całkowicie krytyczny wobec projektu ustawy. Opiniujący wnosi tutaj pewne sugestie, w jego ocenie oczywiście. To nie jest wykładnia prawna, to jest ocena, w stosunku do której my możemy ją podzielać albo nie, albo w głosowaniu odnieść się do konkretnej propozycji, która jest w projekcie ustawy i dotyczy konkluzji, konkluzji opiniującego. Myśmy na komisji nie podnosili takiego oto stanu, że wzięliśmy konkluzję i rozpatrywaliśmy pod kątem konkluzji, tylko projekt ustawy i wszystkie poprawki, które były wnoszone. I odnośnie terminu. Było sporo dyskusji na temat, czy czternastodniowy termin nie jest terminem za krótkim, tak jak sugeruje tutaj e, opiniujący, że jeden miesiąc, a najlepiej gdyby to były trzy. Mnie osobiście, zresztą dlatego też głosowałem za terminem czternastodniowym, przekonuje jeden argument, który był używany w dyskusji przez osoby, które o wiele dłużej pracują nad tą ustawą. Że to nie jest ustawa i to nie jest materia, która zrodziła się nagle. Projekt tej ustawy był szeroko konsultowany, wysyłany. W pracach każdej naszej komisji oprócz e, przedstawicieli ministerstwa, e, senatorów, uczestniczyli przedstawiciele kas, prawnicy, przedstawiciele Kasy Krajowej. W związku z tym projekt tej ustawy jest szeroko znany. Stąd też ten argument, który był przedstawiany, że czternastodniowy e, okres vacatio legis w tym wypadku jest wystarczający. To jest jedna rzecz. Proszę zauważyć drugą. Przecież to nie jest tak, że dzisiaj, załóżmy za czternaście dni od momentu podpisania ustawa wchodzi i od razu rozpocznie się proces likwidacji łączenia, bo to wzbudza najwięcej kontrowersji, jaki będzie proces związany z e, oceną K N F-u stanu poszczególnych e, kas. Ten proces również wymaga pracy e, polegającej na złożeniu deklaracji, e, informacji i tak dalej, i tak dalej. Dopiero analiza K N F-u i dopiero podejmowanie działań. W związku z tym w naszej ocenie jest to wystarczający okres na przygotowanie się do, do tego, do tego działania.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie, pan senator Cioch odpowiada na pytanie.
Do mnie były też pytania. Więc odpowiadając na pytanie pana senatora Jackowskiego, więc ja w swoim krótkim sprawozdaniu między innymi zaznaczyłem, że coś za coś, że skoro ta nowelizacja Demontuje fundusz stabilizacyjny i poprawka, którą myśmy zgłaszali, że fundusz stabilizacyjny stanowi majątek kasy krajowej, ona po prostu została odrzucona, to coś za coś, coś za coś. Ponieważ ludzie, którzy mają zgromadzone wkłady, no, kilka miliardów złotych, no te, te wkłady muszą być bezpieczne. Oszczędności Polaków, no, którzy często przecież całe życie pracowali, żeby, żeby, żeby zgromadzić te środki. Dlatego też ja powiedziałem, że skoki zostaną właśnie w tej nowelizacji objęte działaniem Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Szczegółowe zasady udzielania tejże pomocy, one są określone w artykule jedenastym ustawy o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. Jak macie Państwo przed sobą poprawki, to dokładnie jest to sprecyzowane w poprawce numer czterdzieści trzy. Także każdy z tych podmiotów, które gromadzi wkłady na wypadek tąpnięcia, to maksymalna wysokość tej kwoty to jest podobnie jak z wkładami bankowymi, sto tysięcy maksimum euro. Czyli jak ktoś ma milion euro, no to niestety to już ryzyko ponad sto tysięcy euro będzie on ponosił. Także to jest niewątpliwy plus. No i jeżeli chodzi o poprawki, to ja dokładnie zaznaczyłem. To są poprawki dwadzieścia cztery do trzydzieści osiem. No i trudno przeciwko tym poprawkom będzie głosować przeciw. No bo, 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 bo to jest w interesie, powiedzmy, członków. Bo skoki udzielają nie tylko pożyczek, kredytów, ale drugie zadanie przejmują na oprocentowanie wkłady. No. Zrozumiale się tak wyraziłem, to dziękuję. I tutaj do pana senatora. No, ja wczoraj otrzymałem ten suplement do tej opinii i bacznie go przestudiowałem. Te konkluzje są niezmiernie istotne, ponieważ jest to opinia na zlecenie Senatu. Pan profesor Marek Maj jest konstytucjonalistą, a tak z doświadczenia wiem, że na przykład cywilista to trochę inaczej pisze i inaczej ocenia przepisy ustawy niż konstytucjonalista. Bo ja bym na przykład zgodność tej nowelizacji oceniał z punktu widzenia zgodności z ustawą Prawo spółdzielcze, część ogólna, z ustawą o działalności gospodarczej, no bo to jest podmiot, prawda, prowadzący działalność. Natomiast te kryteria naruszenia zasad konstytucyjnych, czyli te mierniki, one są zupełnie po prostu inne. I tylko chciałem zwrócić uwagę, że pan profesor Marek Chmaj zwrócił uwagę na ewentualne zagrożenia, naruszenia tejże konstytucji. Czyli to jest istotne ewentualnie dla podmiotów, które z takim wnioskiem będą występować. No. A każdy tę opinię może oceniać jak chce. Dla mnie bynajmniej konkluzje są, nie chcę powiedzieć jednoznaczne, ale oczywiste.
Dziękuję.